Proszę Państwa, w drugiej walce gali K S W sześćdziesiąt osiem zmierzyli się Marcos Santiago i Piotr Kacprzak. Sędziowie punktowali: Cezary Wojciechowski trzydzieści dwadzieścia siedem, Szymon Bońkowski trzydzieści dwadzieścia siedem, Michał Łempicki trzydzieści dwadzieścia siedem.
Ladies and gentlemen, your winner by unanimous decision, Piotr Kacprzak!
Piotrek, sobota wieczór, K S W sześćdziesiąt osiem, Radom i świetne zwycięstwo. To brzmi jak naprawdę znakomity sposób na spędzanie czasu.
Tak jest. Radom Młodzianów jesteście!
Ta walka była na pełnym dystansie, ale kilka razy próbowałeś tam technik kończących tych twoich firmówek na nogi. Gdzieś było blisko, czy nie czułeś takiego momentu?
W pierwszej rundzie wydawało mi się, że ta balacha na nogę była blisko. Była naprężona noga, ale no, no szkoda, no ładnie wybronił. Ładnie też pracował z gardy. Mieliśmy plan, żebym robił bazę na ręce, wstawał do trójnogu i bił. Ale tak mocno, sprężyście trzymał otwartą gardę na moich biodrach, że co, sta-, co próbowałem wstawać, to mnie wysuwał. Mata spod nóg mi się wycierała i leciałem na klatę. I nie chciałem wpaść w jakiś głupi trójkąt czy jakieś inne głupie poddanie. Głupie, no poddanie oczywiście. No ale co, no jest zwycięstwo, trzeba się cieszyć, nie tak jak chciałem, ale mamy to!
Szanowni Państwo, Radom, reszta świata jeden zero. Piotr Kacprzak!
Sharpish has done it! Wow. Champion does it! Oh my goodness! Oh, and he got the right hand in there! This is a real battle here, and he stops it! Kashnik wins! Pawlak brings the heat now, comes in between. Or he could whack him with a big right hand.
K S W sixty-nine, live, only on Viaplay.
And look at what Mariusz Pudzianowski!
K S W seventy, live, only on Viaplay.